Nikt nie prosił i nikt nie potrzebował. Te słowa według mnie idealnie podsumowują najnowszy film Ridleya Scotta, czyli Gladiator 2, który no przez wielu jest uważany za niepotrzebny, no i faktycznie trochę taki jest. Jeśli chodzi o Gladiatora 1, to muszę wam przyznać, że nie jestem jakimś zaciętym fanem tego filmu. Obejrzałem jakoś 2 miesiące temu, we wrześniu w kinie, podczas re-release'u przed drugą częścią, no i muszę wam powiedzieć, że ten film mi się bardzo podobał. A na koniec doszedłem do wniosku takiego jak w sumie każdy, że druga część jest niepotrzebna i w sumie to nawet nie ma na nią miejsca. I czy tak faktycznie jest? Czy druga część jest potrzebna? No i tutaj odpowiedź oczywiście brzmi nie. Druga część zdecydowanie nie jest potrzebna. Ale czy jest to dobry film? No trochę. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że trochę obawiałem się o to, jak Gladiator 2 wyjdzie, zważywszy na ostatnie filmy Ridleya Scotta i to, jak mu idzie, bo no pewnie wszyscy wiedzą, że Ridley Scott przez ostatnie lata nie jest w takiej formie, jak był kiedyś i trochę robi teraz słabsze filmy, dlatego idąc na Gladiatora 2, szczerze mówiąc, nastawiłem się na najgorszy film, jaki zobaczę w tym roku. Naprawdę nie miałem żadnych pozytywnych oczekiwań. Oczekiwałem po prostu, że się zawiodę, że zobaczę słaby film, no i dzięki takim oczekiwaniom się zaskoczyłem i to dosyć pozytywnie. Bo Gladiator 2, tak jak już wcześniej zdążyłem wspomnieć, wcale takim najgorszym filmem nie jest. Oczywiście wypada on o wiele gorzej w stosunku do pierwszej części, ale myślę, że tego wszyscy mogliśmy się spodziewać. Natomiast porównując te dwa filmy, to dwójka myślę, że oddaje bardzo klimat pierwszej części, jest bardzo podobna, ale myślę, że to głównie dlatego, że fabuła przez pierwsze dwa akty tego filmu idzie praktycznie 1 do 1, tak jak pierwsza część. No i ogólnie coś, czego wszyscy mogliśmy się spodziewać, czyli druga część bardzo bazuje na pierwszej części, gra na nostalgii widzów. Jest w tym filmie dużo nawiązań do pierwszej części, dużo odniesień, są jakieś cytaty, są wspominki i to już się zaczyna w sumie od pierwszych sekund tego filmu w intro. No ale żyjemy w takich czasach, gdzie jakieś requele i sequele do starych filmów robi się na co dzień, więc mogliśmy się tego spodziewać, jest to dosyć znany schemat. No ale dobra, przechodząc do omawiania samego filmu, to najpierw myślę, że trzeba sobie powiedzieć o aktorstwie, które w tym filmie jest mocno średnie. W tym filmie jest naprawdę sporo gwiazd, bo możemy tam zobaczyć Paula Mescala, Pedro Pascala, Josepha Quinna, Denzela Washingtona i wiele innych. I to myślę, że nastawiło wielu widzów na to, że aktorstwo będzie na najwyższym poziomie, a tak nie jest. Aktorstwo w tym filmie jest takie bez wyrazu, jakby bez tego czegoś, czegoś tam mi brakuje, no nie wiem, jakby wszyscy aktorzy zostali pozbawieni swojego potencjału. Paul Mescal myślę, że w ogóle nie pasuje do głównej roli, no nie wiem, jak dla mnie to się on tam nie odnajduje, a jest naprawdę bardzo dobrym aktorem. Grał na przykład w takim filmie jak Aftersun, który jest naprawdę bardzo dobry i pokazuje, że jest on dobrym aktorem, ale w tym filmie naprawdę to nie jest jego rola. Największym atutem Paula Mescala myślę, że jest to, że jest on takim aktorem, który jest wrażliwy, potrafi na ekran przekazać swoją wrażliwość, a w tym filmie nie ma on żadnej wrażliwości. Gra tutaj totalnie przeciwieństwo tego, co zazwyczaj gra i myślę, że no nie wychodzi to na dobre. On nie jest aktorem do takich rzeczy i w tej roli spisuje się naprawdę bardzo średnio.
Bardzo średnio spisuje się też niestety Pedro Pascal, którego rola w ogóle jest jakaś totalnie dziwna i pozbawiona jakiejkolwiek historii. No i w ogóle jego postać, czyli generał Acacius, jest bardzo zmarnowana, co trochę mnie zasmuciło, bo Pedro Pascal też jest oczywiście dobrym aktorem, a tutaj, no jak większość jest bez wyrazu, a jego postać zostaje zmarnowana, więc no on niestety jest na minus w tym filmie. Ale na wyróżnienie na pewno zasługuje Denzel Washington, który naprawdę wybija się najbardziej z całego tego filmu i myślę, że jest on najlepszym aktorem w tym filmie. Ma on najwięcej charyzmy, najwięcej charakteru i szczerze to widać po nim, że bardzo dobrze bawił się na planie tego filmu i to no przekłada się na to, jak on gra, bo gra w tym filmie naprawdę bardzo dobrze. No i tak jak już mówiłem, jest najlepszym aktorem z całego tego filmu i zdecydowanie zasługuje na pochwałę. Tak samo jak na pochwałę zasługują sceny walki w tym filmie, które są chyba najlepszym aspektem tego filmu. Tak jak w pierwszej części są one krwawe, emocjonujące i bardzo dobrze nagrane i naprawdę bardzo fajnie oglądało się te sceny walki, dlatego uważam, że są one właśnie najlepszym aspektem tego filmu. Tyle, że niestety w tym filmie jest też sporo absurdów. W niektórych momentach dziadek Scott totalnie odlatuje i wstawia on w tym filmie rzeczy pokroju jakieś zmutowane pawiany albo inne jakieś rekiny. Poziom absurdu czasem jest naprawdę wysoki, chociaż nie wykracza poza ostatnio wysoko ustawioną skalę Ridleya Scotta i szczerze mówiąc spodziewałem się dosyć więcej absurdalnych rzeczy, no ale jest ich tutaj mimo wszystko dosyć sporo. Bo poza jakimiś zmutowanymi pawianami, które są w ogóle zrobione jakimś tragicznym CGI, CGI w tym filmie naprawdę nie trzyma poziomów, tragicznie to wygląda, ale poza tym to są w tym filmie też rzeczy, które no nie do końca pasują do epoki starożytnego Rzymu. No i co prawda pierwsza część zdecydowanie nie była filmem historycznym, ale jednak trzymało się jakiś ram i pokazywała rzeczy, które faktycznie miały prawo znajdować się w starożytnym Rzymie, ale ten film ma to gdzieś w sumie. On pokazuje rzeczy takie, jakie chce pokazywać, więc skala absurdu jest dosyć wysoka. Kolejną dziwną rzeczą w tym filmie jest jego montaż, który nie wiem jak to opisać. Czasem po prostu nie ma on sensu. Są w tym filmie sceny, które pojawiają się praktycznie bez kontekstu i są bardzo szybko ucinane, co nie tworzy praktycznie żadnej spójnej całości i dosyć dziwnie to wypada w stosunku całego filmu. Nie wpasowują się one w ogóle, no i no nie wiem, dziwnie to po prostu wypada w całym tym filmie i no jakoś nie łączy się to wszystko ze sobą. Ale montaż filmów to jest ostatnio dosyć powszechny problem Ridleya Scotta, no i ma on od ostatnich filmów z nim lekki problem. Chyba nie lubią się z montażystami, bo naprawdę czasem u niego wypada to dosyć dziwnie. Tak więc podsumowując, czy warto obejrzeć Gladiatora 2? Według mnie może. Jeśli jesteście fanami pierwszej części i ten film wam się podobał, to myślę, że drugą część też warto sprawdzić i sobie ją obejrzeć i zobaczyć, co Ridley Scott tam ugotował. Ale jeśli pierwsza część nie przypada wam do gustu, to myślę, że drugą część też na spokojnie możecie sobie odpuścić i nic szczególnego na tym nie stracicie, bo no ten film nie wnosi zbytnio nic nowego. A jeśli chodzi o moją ocenę Gladiatora 2, to ja wystawiam temu filmowi 6 na 10.